Dzień dobry, witam was w końcu na moim kanale. Dzisiaj, dzisiaj razem z moją siostrą.
Karolina, cześć!
Młodszą oczywiście, bo jestem sobie najstarszy za wszystko. Dzisiaj obejrzymy sobie to, jak piszę w tytule tego filmu, to będziemy oglądać najlepszych y, przedmiotów zgniatanych przez prasę hydrauliczną. No, my sobie chyba zaczniemy oglądać, nie?
Mhm.
Dobra, więc trzy, dwa, jeden, let's go! Mamy jakiś... Co to jest?
Jakieś picie.
A to z piciem było! Z wodą!
O, tak.
Czekajcie. Ty. O nie, to jest tam z muzyką. Najgorzej.
No bo ja.
Jo! Strzeliło.
Kostka Rubika najlepiej. To przeżył.
Jakiś... O! To tam jakiś przyjaciele. <laughs> To jakoś tam to było.
Tomek i przyjaciel.
No wiem, ty oglądasz, nie? Muszla. Perły! Ty lubisz syreny. Idź po nie. Skakuj przez ekran. Dynia.
Zunia nie przeżyła.
Jo! Satisfaction. Jo!
Gąbka przeżyła.
Co jest? O co? Co to było?
Slime.
O, tak to się nazywa. O.
Perełki.
Jakieś żelki jakieś. Pasta do zębów. Fuj.
O nie.
O, ja!
O ja. O, kredki.
To, to było ładne, to było piękne, to było...
Tęcza.
A nie mów, nie. Świeczka. Czy to jest to zajebista prasa? Jo!
Ja.
Koraliki. Zapis takie. Nie wiem, czy jak mówi. Świeczka.
Muszę całkiem normalnie.
Bezi, beziki. Czek. Beziki to są, Karolina?
No.
A, beziki. Uuu. Jedzie. Burak! Czy to burak?
Burek.
To burak czy co?
Burek.
Energii coś to co?
To, to były jakieś żelki, czy tam coś.
Kokosy!
Kokosy. Boże.
Pięknie.
Ojej.
Słoń z plasteliny. O nie, jaki słodki. No, co?
To by było ładne.
To mi się podoba. Zabawka z morza. No. Ja widziałem kiedyś taką gdzieś.
A
Co to za smoczek?
to się chyba...
Z Mario. Czy to... Jaka reklama? Żadna reklama! Spierniczej. No to ja pierdziu. Co? Wypadł mi z reklamą. Ale już. Natychmiast. No. Jedzie.
Klocki Lego.
Jesteś klockiem. Ile ta muzyka jest. Bo jeszcze prawa autorskie nie włączą.
Ładnie, ładnie.
To bez muzyki. Bo jeszcze prawa autorskie będą. No i co będzie?
Jaki...
Budzik! Z lat osiemdziesiątych albo tam dziewięćdziesiątych.
O bo.
Głupi jestem, nie wiem. Historyczny słaby z matmy. Ja tam nie wiem. Co to jest?
Ziemniak.
Ty jesteś ziemniak. Ziemniak nie jest pomarańczowy w środku.
Co to jest?
O, kukurydza.
Kukurydza.
Popcorn! Kukurydza. Korniszon. Nie. Co to za? Mydło?
Teraz.
To mydło, mydło. Nie. To jest mydło.
A to jest plastelina.
Skąd wiesz, że to plastelina?
A jak wygląda?
To jo! Co tam? Co, co tam było włożone? Co to było? Furby! Nie! Nie!
Eee.
Nie! Taki słodziak był. O, też mam piłkę. Tak, też mam piłkę.
Nie, posiadam Karolina.
Jo, to było piękne.
Mamo, ja mam bajki. Ciszej. Mamo.
No, to piękne. No.
A?
Kolejne mydło.
Mamo.
Nie wiem, co z tym mydłem mają ludzie w tej prasach.
O ja.
Jo, to było piękne. To było piękne. Gumki recepturki.
Ale...
Śliczność.
O, o, nie, tylko nie puchar.
To coś puchar.
Bajki. Bajki.
No piękne.
Mamo, bajki. Bajki.
Piłka z nadmorza.
Mamo,
<laughs> Hehehe.
Mamo.
Co tam było? Żelki czy ty, ty, ty patrzałaś?
No żelki były.
Świeczka!
Ło.
To nie było takie fajne.
To nie było.
Przestań postawię. Kostka Rubika!
Znowu.
Dla analfabetów. O, kolejna piłka z nadmorza.
No i kulka.
Oni... Co to jest? Co to było?
Kartki znowu.
Jakaś karta... Co?
Ale to by był papier?
Łopętany! Złoto.
O, mokry papier.
To było złoto dwa tysiące dwudziestego roku. Chyba nadal jest. Płyty!
Wow.
Dobra.
To było
Dobra, to było piękne.
relaksujące.
Też się relaksują, to cicho być.
O,
Orbitki. O! Jo! Ogórek! Kurde! Kolejna zabawka z nadmorza.
gąsienica.
Zabaw, zabawka z nadmorza kolejna. O, to jest ten taki... To jest ten, no. O, to jak się wyciska, to... to, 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 to...
Takie kulkę wychodzą.
Tarka! Co to robi tarka? Te.
No, to nie przeżyje. Przynajmniej.
Świnka z... Jeszcze z pieniędzmi!
Nie, ale pieniądze przeżyły.
No pieniądze są już zawsze przeżyją. To co to?
A sushi.
Z plasteliny albo z modeliny, nie wiem, ja się nie znam, ty się znasz.
Pracyjne. A to co? O, ale
Nie, dla mnie to wygląda jak jogurt. To chyba glut.
to jogurt.
Klocki!
No i to się zaraz rozwali.
Znowu to ten... No, to dziwne zabawa. Kapusta!
I to ta taka pomarańcza.
Ujo, to było piękne, to mi się podobało. Kock!
Kot.
Czy tam ten?
Wow.
Jak ją wycisnął tyłkiem. Świeczki palące się. Uwaga. Leci, strzeliło coś. Jakie frytki!
Wow.
Jaki makaron z tego się zrobił? Co to jest? Czemu to jest diaksów jakiś?
To jest kulka do kąpieli.
To jakaś reklama tam Pepsi było. A wiesz co? Spalaj Guy In, czy jakoś tam to było. Czy, czy Cross Out.
Peps.
Slime w środku.
Szans, no, nam wlali, wrzucili slajma do środka i tyle. Różyczka, świeczka. Świeczkowa różyczka.
Bye.
No i papa. Dobra, to było fajne. Znowu ta kulka dziwna. To taka wycisk...
Ale ona się...
Uuu, to... to...
Czy to przeżyje?
Żołnierzyki! Jak ja kocham żołnierzyki.
Nie.
Ja pamiętam. Jak dzisiaj mam.
Ej!
Co to było? Powiedz, bo ja nie patrzyłam na kulę.
To była żaba z wielkim językiem. Będziemy więcej.
Pierdzielisz.
Tak. Bo jeśli się jeszcze ją ściśnie.
Świeczka kolejna, ale taka mała. No to... <gasps> Jaki... Foka. Czy coś. Co to było w środku, że wybuchło? Limonka. Czy tam cytryna? No limonka chyba, bo, bo zielone. A ja się nie znam, bo nigdy limonki nie znam. Nie, nie jadłem.
A ja jadłam chociaż raz w szkole.
Co? O ty chamie. Marchewki. Masz papka bobowita, wpierdziel to. Kapusta kolejna.
Kolejna kapusta.
Ja cię pierdziu. W ogóle jeśli...
O nie, kur...
Jeśli podoba mi się...
Kauczuki.
Piłki kauczukowe. Ja pamiętam, co się rzuca o ściany takimi kul kuleczkami.
Wtedy one tak się wszędzie ten odbijały.
Ja pamiętam, co mi za szafę wpadło. O, włóczka. Nie, nisko. Ty się znasz.
Łóżka.
Ja drewniany ten mostek. Co to za alien? Alien jakiś, co to jest? Jak go wygięło.
To taki ludziczek z bajki, taki guma.
Kolejne mydło. Mydło. Coś guma. Mydło to jest. To jest mydło, mówię ci.
Boże.
To było ładne, to mi się podobało. Kredki! Świecowe.
Znów?
Czy jakaś tam to było? Chyba. Jakie długie, jak się... To takie kredki? Będziesz miała ten. Szkoła będziesz miała ten. Fejma. Czy to jest? Aha. Okej. Okay. Daj! Nie, jaki... No dobrze, że nie docisnęła do końca, hehe.
Demo.
A to jest coś Nemo. Jakieś ryby były.
Um,
Znowu ta piłeczka dziwna.
tylko... O Boże. Nie!
Powiem ci, wziąłem kota takiego tęczowego. Od babki, od babci dostałem na święta, pamiętasz?
No wiem. Ale ja go gdzieś mam.
Świniak!
A wiesz, że ja jeden tego kota gdzieś mam?
Zielony. Oddaj go. O, motocykl.
Hmm.
No tego już zgnietnij. Kolejna świeczka.
No Boże, ile tych świeczek będzie?
A ja nie wiem.
O Boże, jak pająk takie.
To W ogóle napiszcie w komentarzu, czy podobały, podob...
A tam w środku jest slime, wiedziałam.
Napiszcie w komentarzu, czy podobały wam się takie filmy z prasą hydrauliczną. Jeśli tak, będziemy szukać ich więcej. Może nad innymi osobami będzie. Nieraz będę sam na przykład. Na przykład. Może znowu z moją siostrą będzie na odcinek. O, Creeper z Minecrafta! I o yeah! Moja mo słaba moc w Minecrafcie, co, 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 co mi pół domu wysadziło na odcinku.
To, to zawsze, to zawsze w ten wybucha.
O, Pepsi. Chyba, chyba właśnie z... Jo! Dobra, to się ładnie gnie. I co?
I przeżył.
O, złoto dwa tysiące dwadzieścia, hehe.
To jest mokry papier.
To jest złoto mokre. Jak to prysnęło!
Eee, ja.
O, zabawka z nadmo z nadmorza. To jest kolejna.
No i chyba się...
Gnio gniotek! To jest gniotek.
Gniot, gniotek przeżyje.
Na pewno. Bez kitu przeżył. Kolejne koraliki. Ko czerwony koral. Dobra, nie to mówię jeszcze ten. Demontują mi się film. O, to jest piasek z tych takich, tych, tych lepiących się dziwnych.
Kuleczku taki mały.
No. Ty wiesz, bo ty się tym bawiłaś w przedszkolu.
Tak.
Zaraz jesteś w trzeciej klasie.
Taka dziew, dziewczyna z dyni.
D Trup. I siknęło coś. Dobra, więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia i cześć!